No cześć dzieciaki! Mam dla Was ogłoszenie zdrowia. Czy lubicie warzywa? Ja bardzo. To jest marchewka. Najbardziej lubię ją używać na obiad. Tak samo jak wszystkie warzywa. To był kolor pomarańczowy. A to brokuła, która wygląda jak drzewo. To był kolor zielony. A to moje ulubione warzywo. To kiełki. To był kolor biały. A to właśnie cukinia. Jest podobna jak tęcza. Pamiętacie ten kolor? To jest zielony. Papa, dzieciaki. Dziękujemy za słuchanie ogłoszenia. Subskrybuj mój kanał na górze, w boku i na dole. Pa, pa!